Witajcie moi kochani, witajcie moi drodzy. 7 październik 2023, Pandora Gate. Muszę dorzucić moje dwa grosze, co o tym wszystkim myślę. Cała Polska żyje internetową dramą, tak? Nawet pan Morawiecki się wypowiedział w tej kwestii, więc no nie mogę zostawić tego tematu tak, że ja sam coś nie dorzucę, że nie dorzucę moich dwóch groszy, tak? No bo to w końcu też jestem częścią YouTube'a, częścią YouTuberów i cała Polska internetowa praktycznie żyje Pandora Gate, więc tam były jakieś Kruszwilski, Gagarata, Dubielczyk, Dubielczak, Matronix, Backdoor, tego typu ludzie, tak? Słuchajcie, cała Polska tym żyje, tym internetem i jedno, co mnie tak trochę przeraża, nie znam żadnego z tych ludzi. Ja nie znam żadnego z tych ludzi. Ja pierwszy raz słyszę o tych ludziach. A mają ci ludzie mają po miliona subskrybentów. Niektórzy mają po 5. I żadnego imiona z tych grupy ja nie znam. Ludzie, no Polska żyje, to jest internet polski, tak? Nawet premier się wypowiada, a ja nie mam pojęcia, o kogo chodzi. Ja nie mam pojęcia, co się dzieje. Kim są ci ludzie? Who are those people? Jak to by Seinfeld powiedział. Who are those people? Ci znają Seinfelda po angielsku, w oryginale. Who are those people? Kim są ci ludzie? Ja nie znam tych ludzi. Kim są ci ludzie? Nie wiem dalej. Nie no dobra, ludziska. Żarty żartami, bo to nie o to chodzi, żeby... <coughs> Słuchajcie, no wiecie, znacie mój kanał. Ci, co mnie znają, znają mój kanał, że to nie można podchodzić do mnie do serio. Nie, ale słuchajcie, bo ostatnio mówię na polskim internecie, nie już teraz <laughs> na serio, po prostu ostatnie kilka dni jest algorytm jakoś, przesyła mi właśnie to Pandora Gate, tak? Słuchajcie, no wiadomo, te imiona poprzekręcałem, powymyślałem jakieś Matronix, ale nie wiem, czy ktoś taki istnieje. Po prostu jakiś Kruszwil, tak, ale ja jestem Kruszwilski. Słuchajcie, znaczy parodia, no to nie jest śmieszny może temat, tak, tylko po prostu ja po prostu tak nie jestem w tym temacie, że po prostu już powymyślałem jakieś imiona. Chyba sami widzicie, że troszeczkę Podchodzę do tego z dystansem. Nie, chodzi mi, że to jest naprawdę... Znaczy nie, no bo to jest głośna historia, tak? Szkoda mi, znaczy żal mi wszystkich, którzy ucierpieli. Zarzuty, jeżeli są jakieś takie prawdziwe, no słuchajcie, no bo to jednak jest poważne, tak? Pedofilia, no to nie są żarty. Widziałem, po prostu wszedłem w tą machinę, tak? Jednego tylko co znam, to jest Wardęga, który praktycznie zaczął, znaczy od jego filmiku to się zaczęło, tak? Znaczy jego filmik obejrzałem drugi. I ja go praktycznie kojarzę tylko z pranków, ale to mówię ileś tam lat temu, ten jakiś nowy jego kanał Wataha czy coś, to nie wiem, czy to jest nowy kanał czy coś, ja po prostu nie wiedziałem, że on... Ja myślałem, że on dalej jakieś jaja robi bekowy na internecie, a widać, że to jest jakieś, nie wiem, czy to jest, czy on się zajmuje takimi sprawami, czy to jest jakiś komentator, komentary takie, tak, te nowe jakieś tam YouTube'owe wcielenia, że krytyka i innych, no słuchajcie, nie. Jedyne co, mówię, o, znam gostka, tak? <clears throat> Myślałem, że on dalej jaja robi, a to widzę, że trochę na poważnie coś tam nagrywa. Więc <clears throat> całokształt chodzi, że ja po prostu nie mam pojęcia, kim są ci ludzie. Nie wiem, czy wy... Słuchajcie, no dobra, ja tam się nie bawię. Nie bawię się. Nie oglądam streamów, tak, jakiś cokolwiek tam, skąd ci ludzie pochodzą, youtuberzy, ale takie mają ogromne zasięgi, że po prostu ja powinienem nawet o nich usłyszeć, nie? No po prostu może się nie interesuję, nie? Ale po prostu ja jestem bardziej zszokowany tą kwestią, że ja po prostu tych ludzi nie znam. A szokujące jest no niestety to, że to jest smutne, jeżeli jakieś naprawdę tam pedofilie odchodziły, chociaż jak są dowody, no to ja widzę, że to są takie, niektóre dowody są, niektórzy przez głupotę jakąś tam, jakieś swoje głupie wiadomości, no słuchajcie, no nie wiem, to jest jakaś taka polska soap opera, nie wiem jak to po angielsku, po polsku nazwać, nie? Opera mydlana. W to wkręciłem się, mimo że nie znam tych ludzi, wkręciłem się i mówię, wow, no. Niektóre dowody są, a nieciekawe. Słuchajcie, no, zawsze są dwie strony medalu, więc nie wiem, no jak są takie <laughs> niektóre dowody, no to jak to się wytłumaczysz z tego, tak? No dobra, chodzi mi o to, że Polska żyje tą historią, tą dramą internetową no i to mi się wydaje naprawdę, no, powaga, powaga, bo to naprawdę to już nie są żarty takie tego typu pedofilia itp. Itd. No nie wiem, no mówię, to takie Wkręciłem się w to, mówię, tak jak mówię, nie znam tych ludzi, ale wkręciłem się w to, bo to jednak tak, no zastanawiasz się, <laughs> o co tu kurde chodzi, nie? Czy niektórzy ludzie nie myślą ewidentnie, albo mają jakieś pociągi. No dobra, ludziska, ja nikogo nie chcę oceniać, bo to nie o to chodzi. Bo ja nie znam kontekstu, tak? No, to, co tam pokazywał Wardęga na temat jednego gostka, no to chyba już dużo znaczy. Ale dobra, mniejsza z tym, tak? Bo ludzie, ja nie będę się wypowiadał na temat, na którym tak nie mam właściwie takiego zdania, no bo to, co widzę, to, co ktoś nagrywa, tak? Pokazuje tam jedna strona, potem drugi gostek przeprasza się. No nie wiem, ci co znacie, wiecie o co chodzi, tak? Ci co nie znacie, witajcie w moim klubie, tak? Dobra, słuchajcie, no musiałem powiedzieć tak, to co teraz się dzieje na polskim internecie. Musiałem dorzucić moje dwa grosze, więc to są moje te dwa grosze, że zdziwiłem się, że ja żadnego z tych ludzi nigdy nie słyszałem. Są ludzie, którzy mają zasięgi milionowe. Ja nigdy o żadnym z nich nie słyszałem. To mnie trochę zdziwiło mnie. Chociaż z drugiej strony, no ja nie siedzę na YouTubie, więc nawet nie wiem. Ja nawet nie wiem, samego siebie nawet nie znam. No to ludziska, co będę innych znał. Dobra, słuchajcie, muszę się streścić w ciągu 15 minut, bo jestem na takich zadupiach trochę kanadyjskich. Więc lecimy, odpowiadamy, poruszamy wasze komentarze. Jeszcze tak następne 10 minut. W miarę możliwości. Bogdan Palarski 4975. Alan, nie mów już nigdy, że jesteś nudny. Jesteś zajebisty gość. Aha, jak idę, to nie to, że wybieram. Po prostu idę dokładnie tak jak YouTube przez algorytm jakiś. Pierwsze komentarze. Idę w dół, już nie robię kto na więcej lajków czy coś. Po prostu, który pierwszy komentarz się pojawi i idziemy w dół. Nie wiem w jakim sensie, jak to algorytmy te YouTube'owe działają. Naprawdę nie mam pojęcia, bo to nie jest kto coś napisał ostatni albo największe lajki, to jakoś tak. Nie wiem jak oni to robią, no ale dobra. Więc ja idę po kolei tak jak YouTube to wyznaczył, tak? Jesteś zajebisty gość. Rób dalej to, co robisz, nagrywaj dalej. Nagrywaj dalej swoje filmy, bo nas oglądających jest cała masa. Dziękuję, serducho, serducho, szefuniu. Tak jak w moim przypadku, ja mam czasem dzień do dupy, a oglądam sobie <laughs> filmik z cyklu Pas jest k***wa zapięty, to życie od razu staje się lepsze. Pozdrowienia szerokości i dużo zdrowia, Bogdan Małopolska. Dziękuję Boguś, naprawdę serdecznie. Uwielbiam takich ludzi, którzy napiszą coś od serducha i Dla mnie, no mój kanał jest, za przeproszeniem, gównem, jest niczym. Ale to ja mówię, no, samokrytyka, tak, a ja też, kurde, robię bekę, no i ludziska, no, mnie nie można brać na serio, ale takie pozytywne wpisy naprawdę są bardzo miłe, więc Boguś, dziękuję Ci, wiszę Ci piwko, nabrzdygolimy, żółwik, te sprawy, tak jak tam było, żółwik, brzdygolić, żółwik, tak, piona, tamte sprawy, tak? Zdrówko, Boguś. Wojcik Grebowicz 7900. Trzymaj się mocno, wleziesz w wir pracy i będzie ok. Każdy, kto jeździ albo jest długo, długo poza domem, ma tak samo siedzenie w parze w tyłek. Na koniec filmu byłeś już sobą. To dobry znak, że zdrowiejesz na jazdę. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, a Ciebie w szczególności. Dziękuję Wojcik Grebowicz, dziękuję serdecznie, szefunku. Bo na ostatnim filmiku mówiłem, czekaj, jaki to był tytuł, nawet już nie pamiętam, co ja mówiłem tydzień temu. A nie układa mi się robota, wypalenie, znudzenie. Aha, i już tradycyjnie według umowy spóźniona pato, tak? Umowy, której nigdy nie było, no ale... Aha, no nie, no psa, nie, bo jak się komuś się układa robota, no to cię wkurza to, tak? Ja tak jak zawsze będę powtarzał, ja uwielbiam podróżować, ale jako praca <laughs> już to nie jest to samo, już nie mam tej werwy, ale dalej uwielbiam podróżować, więc ja dalej tą pracę lubię. Tylko że to jest praca, tak? Ja po prostu <laughs> uwielbiam podróżować, tak? Ale nie, jak już 20 lat się jeździ, to też, szczególnie jak znasz już te wszystkie tereny, no to mówię, no to taka monotonia troszeczkę, taka rutyna się robi. Co ja mówię, ja dalej lubię tą robotę. Znaczy ja lubię podróżować, o. Bo robota jak robota, to tam człowiek ma to gdzieś, tak? Ja nie jestem Rafałem. Rafał kocha robotę. Kocha podróżować, ale też kocha tą robotę. Rafał, gdyby był miliarderem, dalej by pracował. Ale to jest Rafał, ja podziwiam go. Ja chciałbym mieć takiego <laughs> pracownika jak Rafał bez jaj, bo to jest naprawdę rzetelny pracownik, no. Ja to mówię, robię to, bo lubię podróżować, ale już tak mówię, no. Nie ma tej werwy co kiedyś, ale dalej, dalej, dalej lubię to ludziska, no nie zrozumcie mnie źle, więc dziękuję bardzo, że sam widziałeś, że taki trochę byłem przymulony może na początku, ale oczywiście na końcu znowu jakieś odwały, odpały. Pozdrawiam wszystkie mamy! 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 Tego typu, tak? <coughs> Dobra.
Depawe 4625. <clears throat> Jesteś niesamowitym człowiekiem, życzę Ci jak najlepiej, powodzenia. Jezu, no dziękuję serdecznie. Ludzie, no dlaczego ja zasługuję na takie komentarze, aż mi się łezka kręci. Nie no, bo ludzie, ktoś mnie nie zna i takie mi ładne rzeczy pisze, no ludzie, aż mi jest głupio, tak? No bo ja nie zasługuję na takie piękne komentarze, ludzie, no. Staram się być sobą, tak, to prawda. Ale ja dalej do tej pory, jak ktoś mi daje komplement, ludzie, ja jakoś nie potrafię tego przyjąć, bo jestem zwykłym człowiekiem, tak jak ty i ja. Jestem zwykłym człowiekiem, tak jak ja. Tak jak wy. Więc mi jest czasami trudno odebrać komplement, ale przez to, że ja się krępuję, no bo dla mnie jesteśmy wszyscy równi, tak? Tylko że ja akurat nagrywam i przez przypadek 7 osób mnie ogląda, tak? Więc dziękuję naprawdę serdecznie. Siódemka 342. Dobrze to powiedziałeś na końcu. Są pewni patole, którzy oglądają to ścierwo, aczkolwiek to nie ścierwo, to kwintesencja pewnej części YouTube'a. Pozdrawiam serdecznie, Alan. Są pewni patole, którzy oglądają to ścierwo. No nie wiem, <laughs> dla mnie to jest ścierwo. <coughs> Kurczę, dalej kaszel mam. To jest ścierwo, ale z drugiej strony YouTube też ma swoje ścierwackie kanały, tak? W którym ja jestem jednym z nich chyba, no nie wiem. Ale zdrówko, siódełka, zdrówko. Splendor 9262. Siemka Tiger. Mógłbyś opisać obecną sytuację zatrudniania nowych kierowców? Jakie wynagrodzenie można oczekiwać, koszta życia itp. Pozdro. O, to jest dłuższy temat, na szybko. Tak samo wszyscy są płaceni, 65 centów u nas, już na żadnych korporacji nie ma takich tych. Znaczy, słuchaj, ja nie wiem, jak nowi są. Wiem, że jak masz doświadczenie w Ameryce, to masz 65 centów. Nie jestem pewny, ci co przyjeżdżali na jakieś programy, ci Filipińczycy, którzy u nas pracują czy coś, nie jestem pewny oni za jakie stawki jeżdżą. Wiem, że jak masz normalne doświadczenie, to jesteś przyjmowany na tych samych zasadach, co wszyscy, 65 centów za milę, tak? Koszty życia, no ludzie, Kanada stała się tragedią, ja muszę o tym filmik nagrać. Kanada to jest tragiczny kraj. Jeżeli chodzi o wynajem mieszkań, to jest... Ja nie wiem, no ja jakoś mi się udało z rodzicami kupić i że płacimy grosze w porównaniu, co teraz ludzie wynajmują. Ludzie, ja historię słyszę w moim miasteczku, w gównie jakimś, co ja mieszkam, naprawdę, to jest gówno, w którym ja mieszkam. Jest sami bezrobotni, narkomani, miasteczko bez perspektyw praktycznie. Mieszkam, bo ja jako kierowca mogę dojeżdżać, tak? Moi rodzice są na emeryturze, więc też mogą sobie pozwolić na to. Dom, mieszkanie, jeden pokój, <clears throat> Jeden pokój, <clears throat> łazienka, kuchnia po 1300 dolarów chodzi. No ludziska, no to jest... Ja 8, czekajcie, wyprowadziłem się 16, czyli 7 lat temu. 7 lat temu. Jeszcze 7 lat temu ja płaciłem, jest nawet filmik na YouTubie. Mieszkanie, coś tam na wynajem w Montrealu. Ja płaciłem 500 dolarów, ludzie. 500 dolarów za okej studio, no takie dla samego gostka, tak, jest okej, tak? Ale bardzo małe mieszkanko. Mieszkanko, jeden pokój z kuchnią plus łazienka, 500 dolarów płaciłem. To samo mieszkanie dzisiaj, ludzie, dzisiaj to mieszkanie w Montrealu jest za 1300 dolarów. No ludzie, to jest 7 lat, tak? Więc koszta są tragiczne. Brak mieszkań w Kanadzie to jest tragiczny kraj. Dużo ludzi, którzy tu przyjeżdżają, po prostu wyjeżdżają, bo mówią, nie stać ich na życie. Ludziska, gdybym ja miał wynajmować mieszkanie teraz, albo miałem się, nie wiem co, broń Boże, co by się stało, tak? I ja bym był zmuszony wynajmować mieszkanie, no to, no ludzie, no gdzie, no gdzie, no? Kierowca niby dobrze zarabia, tak? No niby, no. No nie mogę, no wiadomo, lepiej niż bym w McDonaldzie pracował, czy tam jakiś sprzątacz jakiś, tak? Ale chodzi mi, ludzi nie stać, normalny imigrant, który przyjeżdża, który chce się załapać, no gdzie będzie płacił takie te, dlatego oni mieszkają, lub nowi imigranci mieszkają po 4 osoby w jednym pokoju i Kanada dla nich to jest gówno, to jest gówno warte ścierwo, no. Chyba że przyjedziesz z jakichś krajów, co naprawdę nie miałeś mieszkania, nie miałeś nic, przemoc, wojna, no to wiadomo, przyjeżdżasz tu, to chociaż masz ten spokój, tak? Ale ktoś taki jak na przykład, mówię, z kraju, z Polski przyjedzie, ktoś to jakiś tam już standard życia, już jakiś przyzwyczajenie mamy, tak? I ktoś na przykład z takiego standardu życiowego z Polski przyjedzie i zobaczy, jakie ceny są mieszkania i że on jest, czy ona, muszą mieszkać w 4 osoby w pokoju, bo inaczej ich nie stać na ten, no ludziska, no to jest parodia, tak? Nie, Kanada to jest gówno. Przepraszam, że tak mówię. Jeżeli chodzi o mieszkania, Kanada to się stało gównem, plus ceny poszły, ale to ceny chyba wszędzie poszły, tak? Ceny poszły kompletnie tak w górę, że to się w parę nie mieści. Ceny, chodzi mi żywności, tak? Ale jeżeli chodzi o mieszkania, to jest największy problem w Kanadzie. Ludzie, są tysiące filmików na YouTubie. Kryzys mieszkaniowy w Kanadzie i to jest największy problem Kanady. W Stanach nie wiem jak jest. Mi się wydaje, że nie jest tak ekstremalnie. Ceny też poszły w górę, ale chyba nie ma tego kryzysu mieszkaniowego. Chociaż ludzie, nie chcę się wypowiadać o Stanach, tak? Ale Kanada, koszty życia.
No, słuchajcie, przynajmniej na dzień dzisiejszy Kanada to jest tragedią, według mnie, a ludzie, ja tu mieszkam od kiedy mam 12 lat, tak? Jeszcze nigdy nie widziałem, żeby taki kryzys mieszkaniowy był, kiedy 7 lat temu płaciłem 500 dolarów za mieszkanie. Ludzie, 7 lat temu płaciłem 500 dolarów, dzisiaj to mieszkanie i to jest jeden pokój z kuchnią. Spójrzcie się na filmik sprzed 7 lat. Mieszkanie w Kanadzie na wynajem, czy mieszkanie w Montrealu na wynajem za 500 dolarów, coś takiego. No u mnie na kanale jest tam, nie? 7 lat temu to było. 500 dolarów, ludzie, no. Dzisiaj 1300, no ludzie, no to jest ponad 100%, to jest, ile to będzie? 150% prawie? No, znaczy nie, jakie 150, co ja gadam? 100% znaczy nie, bo 500 dolarów o 100% poszło w górę, aha, no tak, o 100% poszło w górę to byłoby 1000, czyli o 150% by poszło, jeżeli to by tam mniej więcej 1300, tak? No dobra, strzelam tak liczbami, bo się teraz nie zastanawiam, tak? No ludzie, no, 7 lat? Nie wiem, czy dobrze to tłumaczę, nie? Ale rozumiecie, o co mi chodzi, no. Ech, no dobra, więc mówię, wybacz, wybacz, szefuniu. Chodzi po prostu, mówię od serca to, co ja myślę, co się dzieje tutaj, jeżeli chodzi o mieszkania, to jest tragedia, nie? A inne życie, no to słuchajcie, kwestie życiowe. Kanada jest dalej dobrym krajem, jednak no mimo cen poszły w górę, ale ceny poszły w górę wszędzie, tak? Kanada, mówię, no ja kocham Kanadę, bo tu się wychowałem, tak? Ale to, co się ostatnio dzieje z Kanadą, ludzie, no to wybaczcie, no. Ja na przykład <clears throat> takiej mojej normalnej rodzinie, która pracuje normalnie, nie mówię tam jakiś lekarz, prawnik, ktokolwiek, tak, zwykły taki szary człowiek w rodzinie, bym powiedział, słuchaj, za ceny, jakie są mieszkania tutaj, to samo to zniszczy ten twój przyjazd, że to się nie po prostu będziesz miał dość, tak, czy będziesz miała dość, nie? Ja wiem, ja się skupiam na jednej kwestii, ale ludzie, ta kwestia mieszkaniowa to jest w Kanadzie, to jest jedna z gorszych na świecie, jak to poszło w górę i to jest po prostu zaniedbania gubernamentu, zaniedbania, za dużo imigrantów naraz. Słuchajcie, to jest dużo kwestii tego, to ktoś musiałby się bardziej zainteresować. Ja akurat żyję w Kanadzie, więc widzę, co się dzieje, słyszę, co się dzieje, nie? Ale dobra, ludziska, już o Jezu, 20 minut muszę kończyć, no. Sorki, że tak dzisiaj trochę na poważniej było może, a są takie dni, no.
Jeszcze chciałem powiedzieć na zwykle Andrzej Królewski, zdrówko szefuniu, kolega z Facebooka. I Madziulka, Madziulka, kochana, ty zawsze jesteś kochana. Madziulka z Częstochowy. Madzia, trzymaj się, jesteś kochana. Masz uczucia i emocje, tak czy siak jesteś silny jak nikt inny. A Madziula, no gdzie mi takie piszesz rzeczy? Madziula jest kochana, jest na moich filmikach sprzed 5 lat chyba. Chwilowo. Już Madziula się wstydziła, więc nie mogłem jej pokazać za dużo, bo mówię, a nie, wiesz, ja tego. Madziula, jesteś kochana. Dziękuję Tobie serdecznie za Twoje koleżeństwo, za to, że mogłem Ci nagrać chociaż tą chwileczkę, żeśmy przypadkowo się spotkali, bo mieszka dalej. Naprzeciwko dosłownie <laughs> hotelu, gdzie wynajmowałem, gdzie nam wynajmowałem ten pokój i zobaczyłem <laughs> przez okno. No to jest ludzie, to jak z filmu, tak? Ale Madziula to jest kochana, zdrówko twoje. Słuchajcie, i dziękuję Wam też. Jest 22 minuty. Dziękuję Wam. Wybaczcie, że takie trochę, no nie wiem, jakieś takie, nie wiem. Słuchajcie, no czasami człowiek tak bardziej odpierdala, czasami mniej. Więc jakoś dzisiaj taki, nie wiem, pierwszy dzień w trasie. To jest taki, nie chce mi się, zrobiłem 1000 kilometrów i nie chce mi się, tak? Znaczy nie chce mi się <laughs> dzisiaj, nie chcę, wyśpię się. Jutro znowu będzie pompa, faza, merwa, pozdrawiam wszystkie mam, a nie, już ile będę powtarzał, pozdrawiam mamy. Dzisiaj, ty przestań pierdolić!